Dobry.
Wieczór.
Bardzo dobry.
Nawet bardzo. Powiem ci, że po tym runie definitywnie jestem rozgrzany.
Tak, to wyglądało na bardzo trudne, wiesz?
Tak. Wiesz co, powiem ci, że Hotline Miami y, to jest jeden z tych runów, który na najwyższym, tak wiesz, poziomie rozgrywki, e, który można było zobaczyć na kamerze, jak Poker próbował pokazać, jak wysoko stoi poprzeczka, potem my jeszcze tam w tle próbowaliśmy pokazać, jak wysoko, e, ale mamy...
Mhm. Tak. Uuu.
O! Nice! Żeby dokończyć myśl, Hotline Miami na najwyższym poziomie rozgrywki to jest mniej takie po prostu, wiesz, strzelanie, że wejdę tu, strzelam tu we wszystkich, których zobaczę, a bardziej jak jakaś taka choreografia brutalności, bo to jest wszystko jakby skalkulowane.
Mhm.
W pewnym momencie można było zobaczyć, jak e, Jackal jednym ruchem myszki eliminuje cały pokój.
Mhm.
I, i to nie było w jednym punkcie, to się kilka razy powtarzało jako strat i takie po prostu momenty, takie fragmenty, kiedy wszystko jest rozplanowane, każda najmniejsza akcja na piętrze jest przemyślana yy, zawczasu.
Tak. Mhm. Mhm.
To jest coś, co sprawia, że runy Hotline Miami naprawdę wygląda się, ogląda się e, bardzo dobrze.
Tak. Ogólnie ten run wygląda tak, w którym dużo się resetuje poziomy, bo jeden aspekt wyszedł nieidealnie i ktoś nas akurat zabił. Ja może nie oglądałem uważnie, ale naliczyłem chyba dwa resety poziomów, może było ich więcej. W każdym razie wygląda na...
Znaczy, wiesz, e, trzeba wziąć poprawkę na to, że Hotline Miami to, to jest e, gra, w której bardzo łatwo jest e, zginąć, ale też e, jeżeli umrzesz, to wracasz e, na początek tego piętra, na które wszedłeś, bo każdy poziom to jest ileś tam pięter, e, więc e, nawet jeżeli Jackal zginął e, gdzieś po drodze, to, to była po prostu strata paru sekund, więc nic wielkiego się nie stało.
no... To jest maratonowy run. Przede wszystkim. Zginąć. Mhm. Tak. Ogromne skupienie było widać na jego twarzy. Był bardzo małomówny, bardzo dobrze wziął pokera, który no, zna się naprawdę dobrze na tej grze.
No, generalnie to był debiut Jackala na naszym maratonie.
Fantastyczny debiut, jeszcze raz to podkreślę.
Debiut w wielkim stylu, to naprawdę warto zaznaczyć.
Tak. Przybijaliśmy z nim piątki, tuliliśmy go, <laughs> bo już niestety musiał nas opuścić, ale miejmy nadzieję, że sam też uwierzy w to, że to fantastycznie wyszło.
Ale to jest profesjonalizm. Przyjechał, zrobił co miał zrobić i zrobił to w wielkim stylu i wychodzi.
Tak, to... Miejmy nadzieję, że zobaczymy go więcej.
Definitywnie.
Tak.
Jeżeli jest w stanie utrzymać ten sam poziom, co zademonstrował dzisiaj, te parę minut temu, to definitywnie ja mogę powiedzieć, że będę czekał na kolejnego run.
Mhm. <laughs> Ja też. E, jak było słychać w tle, e, osiągnęliśmy osiem tysięcy polskich złotych pierwszego dnia.
Co ukradło nam troszeczkę słów, które mogliśmy powiedzieć na tej hosterce, bo już myśleliśmy, że tak zachęcić widzów, że hej, zapłaćcie, bo tak bardzo blisko jesteśmy, dwadzieścia złotych i tak dalej.
Tak. Tak. Mhm.
A tu nagle, proszę bardzo, dwadzieścia złotych samo wpadło i teraz nie wiemy za bardzo co mówić.
No tak, to może...
A, bonus jest na osiem K!
A, fa- faktycznie.
Rzeczywiście, wypadło mi to z głowy. Nie sądziłem, że osiągniemy to dzisiaj. Przeszliście samych siebie, Pingwin Zenek w opałach. To wygląda jak gra, <laughs> którą, za którą warto jest zapłacić te osiem tysięcy.
Wiesz co, troszeczkę miałem nadzieję, że skończysz na to jest gra.
To jest gra, to niestety, niestety powstała.
Kropka.
<laughs> Bardzo interesujący run.
Wow, ale szacunek do polskiego game devu. Bardzo.
Tak. I dla polskich widzów, i z zagranicznych też, jeżeli mamy jakiś osiem tysięcy pierwszego dnia. To jest najlepszy wynik G S P S-u w historii. E, jesteśmy, no nie wiem jak końcówka, ale poprzedni, który odbył się w tym miejscu, w Wydziale Elektro, Elektroniki, Automatyki, Informatyki i Inżynierii Biomedycznej Akademii Górniczo-Hutniczej imienia Stanisława Staszica w Krakowie.
On się uczył, ja nie.
<laughs> E, poprzedni event, odbył, który odbył się tutaj bodajże w marcu ubiegłego roku, zebrał dziesięć tysięcy sto jedenaście złotych. Jesteśmy blisko tej kwoty już pierwszego dnia.
A jeszcze mamy trzy.
I jeszcze mamy, jeszcze mamy trzy rany i dni. Albo dwa rany. Nie, trzy rany.
Nie no, ja jeszcze będę na pewno czekał na do zobaczenia o dziewiątej.
A, no tak.
Klasyczny polski tytuł.
Najlepszy run to kradnie show za każdym razem. Ale cały czas się dostaje, zauważyłeś?
No to pewnie jakiś faworytyzm, po prostu się komuś z organizacji podoba i cały czas przyjmują jakieś do, do zobaczenia o dziewiątej.
No. No tak, tak, ale...
Ja nawet nie widziałem gameplayu żadnego z tego. Co to jest za gatunek?
Nie wiem, ale to w ogóle cały czas...
Jak visual novel pewnie?
<laughs> Cały czas ta sama kategoria, cały czas any percent. Nie wiem, jakiś sto procent by się przydał, N G plus chociaż.
Ty, to może jak any percent to po prostu wyłączamy streama, a sto procent to jest tak jak rybka mini-mini, tak wiesz, na tej bańce sobie tak do góry, do dołu, to tak na całą, całą noc puszczamy takie logo G S P S-u, jak sobie góra, dół, pięknie pływa.
Mhm. Simple Unita. Tak, tak. Musimy kończyć.
No cóż, zagadaliśmy was, ale e,
Także... Tak, na śmierć. Mam nadzieję, że wam się podobało, ale my już się żegnamy.
tak, dzień się jeszcze nie skończył, ale zostańcie z nami, bo jest jeszcze co oglądać.
Tak. Do usłyszenia. Pa, pa.
Do usłyszenia.
No to cześć wszystkim, ja jestem Rythin, znowu tutaj dzisiaj. E, tym razem mam Risk of Rain i e, zaczniemy od razu. E, zaczniemy grę online, bo e, to jest szybsze, wytłumaczę później. E, na razie po prostu zaczynajmy, więc trzy, dwa, jeden, start. Ok. Super. E, więc jeśli ktoś nie wie, Risk of Rain roguelike z dwa tysiące trzynastego, e, bardzo fajny, dobry. Em, to jest roguelike, tak, potwierdzam. Um, no. E, więc tak, jakby cała gra polega na tym, że e, znajduję ten teleporter, ten śmieszny czerwony po prawej. E, aktywuję go, e, zabijam bossa, czekam, aż się naładuje, przechodzę do następnego poziomu. Jest pięć poziomów i potem taki finałowy, inny, e, po prostu z ostatnim bossem. E, więc e, ponieważ to jest roguelike, jak większość roguelike'ów, zaczynam już ze skończonym save'em i e, używam kilku modyka- modyfikatorów gry. E, pierwszym z nim jest, e, to, to są artefakty w tej grze. E, pierwszym z nich jest szkło, więc zadaję pięćset procent obrażeń, ale mam dziesięć procent zdrowia. Em, to ogólnie no po prostu pomaga z bossami, zwłaszcza z ostatnim bossem. Em, drugim z nich jest e, Command. Pozwala mi on wybierać przedmioty zamiast, e, zamiast jakby normalnie były losowe. E, I ostatnim jest e, Spirit, który już zauważyliście w akcji. E, po prostu kiedy ja albo przeciwnicy mają mniej zdrowia, to biegają szybciej. E, no i tak, i ogólnie e, gra, cały run jest e, strukturowany wokół e, ostatniego poziomu. U, to bardzo dobry przedmiot. E, czerwone to są ten najbardziej, jakby najmocniejsze przedmioty i e, zebranie wcześniej czerwonego, tak wcześnie w runie e, bardzo pomaga. E, a więc dobra, e, może trochę o kategorii. Jest to Any Percent Monsoon. Monsoon to e, po prostu najwyższy poziom trudności w grze. E, przeciwnicy mają po prostu lepsze staty, zadają więcej obrażeń i mają więcej zdrowia, ale również em, teleportery trwają dwie minuty zamiast e, minuty trzydzieści. Co akurat, pomimo że jest wolniejsze samo w sobie, to e, dziwnie pomaga, bo e, w ten sposób mogę, mam więcej czasu, żeby e, eksplorować e, poziomy i zbierać przedmioty.
E, tak. I e, dlaczego gram e, w multiplayerze um, online? E, gra na tym patchu, na którym jestem, jest trochę popsuta i generalnie um, źle skaluje e, ilość graczy, kiedy jestem pojedynczym graczem w lobby, e, więc przeciwnicy są trochę łatwiejsi, ale najważniejszą, e, najważniejszym aspektem grania w multiplayerze jest to, że e, wchodzenie do menu nie pauzuje gry. Więc e, mogę zmienić e, skalę zoomowania, e, którą widzicie, e, że zmieniłam na końcu poziomu, teraz e, wyzoomowałem się dalej e, na początku tego e, i to mogę robić bez zapauzowania gry. Więc e, to robię, żeby e, się wyzoomować, żeby mieć, e, żeby widzieć więcej poziomu. I e, potem na końcu poziomu, kiedy e, moje pieniądze zostają zamieniane e, w doświadczenie, to e, to doświadczenie ma mniejszą drogę e, z, z krawędzi ekranu do mnie. No i dobra, i to są chyba wszystkie podstawy. Z tego co wiem, Szyman chciał nam coś przeczytać, więc proszę bardzo.
Tak, mamy dwie donacje. Pierwsze od Dot Kaszanki. Good luck and have fun. czterdzieści złotych. Jedna złotóweczka idzie na oszczędzenie czasu w Wiedźminie trzy, natomiast cała reszta, trzydzieści dziewięć złotych, idzie na oszczędzenie Ciri. Widzę, że ktoś tu bardzo lubi Ciri. Jeszcze więcej idzie. No, co? Niebywałe. Natomiast dwadzieścia złotych od Norka e, idzie na język dubbingu rosyjski w V V C Y C T Any Percent.
Super, dzięki za wpłatę. E, dobra, to może trochę o itemkach, e, które zbieram. Więc ogólnie itemki są cztery typy. Są białe, zielone, czerwone, czyli po prostu pasywki e, w różnych e, tierach, powiedzmy. I e, są pomarańczowe, czyli aktywne itemki, które e, używam przyciskiem. E, bardzo chcę pomarańczowy, bo to mi pozwoli na pewien glitch, który jest bardzo przydatny w tym runie. E, no niestety nie znalazłem na poziomie pierwszym, może tutaj znajdę? Nie. No cóż, szkoda. E, z białych zbieram dwa fajerwerki. Fajerwerki po prostu sprawiają, że kiedy kupię coś, to te fajerwerki strzelają i zabijają przeciwników. E, pomocne. E, z zielonych podniosłem dwa dodatkowe skoki i e, jeden e, jetpack, który e, zwiększa wysokość skoku. I teraz, e, skoro mam to, e, zbiorę jeden upgrade na zdrowia i potem po prostu damage upy. E, I z czerwonych zebrałam um, to, ten Ceremonial Dagger, który mi pozwala e, zaspawnować takie coś podobnego do tych, e, do tych fajerwerków za każdym razem, kiedy zabijam przeciwnika.
I następne czerwone to też po prostu pójdą w mój damage. Więc tak, taki niefortunny, niefortunny poziom, bo jest całkiem duży i a, zabijam wszystkich przeciwników i teleporter jest gotowy, tylko muszę dojść na samą górę. Okej. Czekam, aż to experience pójdzie i się zoomoutuje po raz kolejny. Tutaj mam nadzieję, że znajdę mój e, pomarańczowy przedmiot. Um, bo od trzeciego poziomu jakby stają się bardziej... E, so, pojawiają się te e, takie skrytki z przyciskiem białym i w nich jest szansa, że też będzie pomarańczowy, oprócz zwykłych skrzynek. Ale jak nie, to... to będzie. O, o. Może być trochę straszne, bo dalej powoli się poruszam strasznie. Okej. A więc zielony teraz zaczynam zbierać e, A T G missile. I po prostu kiedy e, trafię przeciwnika, to jest szansa, że e, wystrzeli to taką no, rakietę. Całkiem pomocna. Mogę się już zoomować. I dobra, i w sumie wyczekam tutaj, bo e, jakby resztę tego teleportera, bo nie ma sensu wracać przez resztę poziomu. E, nie mam wystarczająco prędkości, żeby dojść tam i wrócić w tej minucie, którą mam. Niestety dalej nie widzę nigdzie pomarańczowego. Mam nadzieję, że e, dam radę jeszcze kupić jeden ten shrine. Ten, myślę, że dam radę i to może być ten mój pomarańczowy. Aj. No cóż, może na następnym poziomie. Otworzę tutaj tą skrytkę strategicznie na końcu teleportera, żeby te fajerwerki mogły oczyścić resztę przeciwników.
Więc generalnie e, jakby generacja poziomów Risk of Rain jest całkiem, myślę, unikatowa, jeśli chodzi o roguelike'i. Przynajmniej z mojego doświadczenia, bo mapy są e, jakby już gotowe. Nie, nie są generowane losowo, tylko to, co jest na tych mapach, jest generowane losowo. Czyli ten layout mapy już znam i e, widziałem go wcześniej, ale wszystkie skrzynki, teleporter i takie te, e, wszystko jest losowe. Więc e, trafił się możliwie najniebezpieczniejszy boss w całej grze. Ale dobra, udało się go zabić e, pasywnym damage'em z moich przedmiotów. E, I wydropił czerwony, więc e, podniosę Behemota, żeby wszystkie moje ataki wybuchały dla większych obrażeń. I generalnie moje dwa skoki i jeden e, boost do wysokości skoku powinny wystarczyć, ale z racji, że nie mam dalej żadnego, żadnej prędkości poruszania się, to zbiorę jeszcze jeden skok i jeszcze jeden e, jump high, tak w razie czego. Bo um, ostatni trik w runie zależy trochę od tego, żebym miała wystarczająco jakby bycia w powietrzu i to może być albo prędkością zrobione, albo um, albo e, skokami. Gra mnie naprawdę dzisiaj nie lubi. <laughs>
Mogę zająć chwilkę?
I jasne, dobra.
Więc mamy dwadzieścia pięć złotych od Uzi Skula z komentarzem: Hey Rythin, what is this game and why it is no Noid? Don't forget to use loader and pick up infusion for maximum speed. Powodzenia w biegu.
Thank you, Uzi. E, duży shoutout dla Uziego, aktualny rekordzista w e, Any procencie i ogólnie super ziomek.
Jeszcze wspomnę, że te dwadzieścia pięć złotych idzie na integrację z czatem Twitcha w Noita Any Percent.
Okay. Więc ostatni taki standardowy poziom um, i przechodzimy do ostatniego. Dalej nie znalazłem nic pomarańczowego i chyba w tym momencie nawet jak znajdę, to e, nie wezmę tego, co chciałam oryginalnie. E, szkoda, ale co zrobić?
Um, trochę nie... Okej. Okay. Um, Okej. Przechodzę do ostatniego poziomu i... I top spawn. Super. Więc a, są trzy spawny na tym poziomie i ten jest najgorszy, bo traci czterdzieści pięć sekund. Pozostałe dwa mogę od razu wyjść poza poziom, a ten muszę naładować tam te drzwi. Ale może to i dobrze, bo aktualnie gra najlepsza, najlepsza e, soundtrack w całej grze, więc e, posłuchamy go trochę dłużej.
Okay, więc e, teraz weszłam na sam szczyt tak naprawdę poziomu. I e, normalnie, żeby dostać się do jakby pokoju z ostatnim bossem tej areny, e, są dwa drzwi na drodze, dwie pary drzwi, e, które by trzeba było naładować i to są te znowu te czterdzieści pięć sekund za każde drzwi, i powolne i złe i nie lubię. E, więc teraz skaczę wysoko, żeby zadać sobie obrażenia, żeby trochę szybciej biec. I spróbuję zrobić śmieszny trik, gdzie wyskoczę poza poziom, o tu, i po prostu wejdę na, do ostatniego bossa. E, bo kiedy wychodzę poza poziom, gra próbuje mnie ustawić, um, gra próbuje mnie e, wywalić w jakby default spawn location, powiedzmy. Tylko a, ponieważ e, trzymam strzałkę do góry, to nie może tego zrobić, bo jakby na, na drodze e, między tym spawn location a tym, gdzie jestem i skąd się teleportuję, jest drabinka. I po prostu moja postać łapie drabinkę, zanim, e, zanim się przeteleportuje na ostatnie miejsce. I ta drabinka właśnie jest fajnie w arenie, więc fajnie wychodzi. I zbliża się czas, jak tylko e, aktywuję tą konsolę e, po zabiciu bossa. Czas. Okej. Pod estimate'em. Um, tak tylko powiem, że to było możliwie najgorsze <laughs> R N G, jakie mogłam dostać. E, jest e, bardzo śmieszny glitch w tej grze, którego po prostu nie mogłam pokazać, bo nie dostałam odpowiedniego itemku. A inny glitch też był, który akurat się nie, nie mogłam ustawić, więc no sorry. Wyszło jak wyszło. I tak pod estimate'em, więc fajnie. E, sprawdźmy ostateczny czas I G T. szesnaście dwadzieścia dziewięć. No, okej. Okay. E, no dobra, no to ode mnie tyle. Dzięki.